Wiecie, co łączy pedofilii i rosyjskie pociski artyleryjskie? To i to można najczęściej znaleźć wokół szkół. W każdym razie to jest Hearts of Iron cztery na modzie Age of Imperialism! Te panie, wypowiedziałem to jak Wojtas, a patrząc na to, co on zrobił, nie jest to dobra rzecz. W każdym razie, jakoś każdy, kto nagrywa tą modyfikację, gra Niemcami. Postanowiłem zagrać Wielką Brytanią. Tak naprawdę grałem wczoraj Niemcami na multiku z kolegą. Naszym celem będzie <laughs> utrzymanie tego kolosalnego imperium i najprawdopodobniej wykopanie Niemców z Afryki, no bo przecież kurwa mać, jak to jest, że te pierdolone Niemcy mają kolonie? Błagam, jak macie jakieś biurko z kartonu, zostawcie je, bo jak przypierdolicie w jakieś twarde biurko, jakby ktoś pytał się, jak ważna dla nas jest flota, no to... no. W każdym razie nie pozostaje nam nic innego, jak przepchnąć budżet na rok trzydziesty pierwszy. Dlaczego Irlandczycy zawsze wysadzają moje samochody? Co tu robi Barack Obama? Dosłownie ja. W każdym razie nasza ekonomia upadła. Okej, okej, nasze imperium upadło. To koniec. A nie. Ile? Ile jeszcze może zostać negat... Ile jeszcze można dostać negat... Ile jeszcze można dostać negatywnych debuffów? Wydaje mi się, że nie rozumiecie, w jakiej chujni jest nasze państwo. Mamy to, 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 to i to. To nam daje consumer goodsy, to nam daje consumer goodsy i to nam daje consumer goodsy. Absolutnie nie mam pojęcia, w jaką stronę politycznie chcę iść, ale Chamberlain daje mi jakiś taki niesmak w ustach, więc Lloyd George zostaje. <laughs> Kurwa mać! To jest chyba mokry sen brytyjskiej dyplomacji! Swoją drogą, czasami z nieznanych mi powodów pytacie się, czy jestem gejem. Chłopaki, ja mam dziewczynę. Czekajcie. Michał, zrozum, musimy zachować pozory. A po drugie, czasami zakładasz spódnicę, nie? Serio, Francuzi? W końcu mają pozytywny political power! Dla takich rzeczy żyję w życiu. No i mężczyzn. Oho, Niemcy poddymiają. Okej, jak Niemcy zesnowballują mi Austrię, to będziemy mieli malutki problem. Co prawda, Imperium Niemieckie też ma wielką flotę, ale nasza jest lepsza. Dobry lider wojskowy wie, jak zapewnić swoim ludziom to, czego potrzebują. Nasi żołnierze po długich patrolach mają teraz wycieczkę krajoznawczą po Azji. Mamy tutaj też nasze lotniskowce, tutaj każdy w armii brytyjskiej sobie odpocznie. A to, że... A to, że dostaliśmy jakiś taki war goal, to nie wiem, o co chodzi. Dobra, i wbijamy się do Madras, mamy Madras i teraz przygotowane dwadzieścia cztery dywizje mogą wpływać do hinduskich portów. Hindusi nie mają tak dużo dywizji, trzydzieści to tam na spokojnie powinniśmy wygrać. Ten fokus daje ciekawe możliwości. Eee, szef, f, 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 na spokojnie, na spokojnie. Ja wiem, że to, co teraz robimy, jest bardzo kontrowersyjne. Włosi rozstrzelają naszego strażnika granicznego.
Ciekawe czemu! Na razie grunt to skapitulować Indię. Innymi teatrami wojennymi zajmiemy się potem. Indie to jest priorytet. A te wszystkie uboty, które mam, mają jedną misję kamikaze, po prostu rozpierdolić jak najwięcej transportów niemieckich do Afryki, ile tylko mogą. Szczerze mówiąc, dla mnie to one mogą nawet ramować te pierdolone okręty. Póki zobaczę, że konwoje im się topią, nie mam z tym żadnego problemu. Austria się o dziwo trzyma, ja planuję desant na Danię. Szczerze, jakby zignorować wszystkie kolonialne fronty, jest tu... No dobra, może poza tym. Bóg Afryki Północnej powraca w nowym wydaniu, tym razem brytyjskim. Z czego korzystamy? Korzystamy głównie ze stenów i po prostu e, własnych nóg, ponieważ no, mieliśmy parę problemy budżetowe, plus zajęli Gibraltar, ale cii, nie mówimy o tym. No, więc musimy po prostu jakoś, mm, musimy po prostu jakoś się odbić w Afryce. Indie wróciły pod jedyne słuszne panowanie, a teraz trzeba wypchnąć Niemców stąd. Och, kurwa. Do grania Wielką Brytanią w H O I trzeba mieć pieprzony A D H D, bo ja patrzę na czterdzieści osiem różnych frontów, klikam sześćset różnych rzeczy, tutaj flota, tutaj flota, pum, pum, psz, psz. Wiecie, tu się tyle dzieje! Ropa. Ropa! Jak zdobyć ropę? Moi sojusznicy to jest eksperyment społeczny. Ja tu próbuję zniszczyć Indochiny, a i wojska się cofają. Ale spokojnie, bo tutaj jest taki problem, którego nikt z nich pewnie nie rozwiąże. Jezu święty. Nawet tu sobie nie radzą, a mają przewagę liczebną. Co za banda zjeba. Mamy to, dobra. O, Azja jest, powinna być nasza, jak teraz odbijemy. A, jeszcze to jest. Kurwa. No, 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 no. No panowie, jak, jakoś tak kozaczyliście, gdy zajmowaliście ten Gibraltar, ale jakoś was nie widzę przy obronie Casablanki. O mój Boże, teraz tylko dobić, co tu się dzieje, ile tu jest Duńczyków i wszyscy tutaj są i Gibraltar jest nasz. Wyobraźcie sobie, jesteście niemieckim admirałem. Wypływacie na kanał La Manche, oczekując wielkiego zwycięstwa z flotą brytyjską. Nagle widzicie główną flotę japońską, która płynie na was z intencją spuszczenia wam w pierdolu i wygrywa. Hoj cztery, hoj cztery. Czy to jest oficjalny koniec niemieckiej floty? Otóż nie. Kocham ten moment, kiedy zastanawiam się, czemu Persja upada, patrzę, że oni mają kurwa wojnę z Rosją, o której mi nikt nie powiedział. Wszyscy się po prostu na mnie gęgują. Gdzie jest wojna francusko-niemiecka? Halo? Gdzieś tu albo tu robimy desant. Bo, bo ja nie jestem w stanie wygrać wojny kolonialnej, bo tu się odpierdala tyle rzeczy. Nie, mój król! Dobra, kto jest? Prince of Wales. Siema, ale on jest hot. Mamy Amerykę w tym Battle Royalu. Jest, są i oni! Lol? Lol? E, e, tu nikogo nie ma. Halo? <laughs> Halo? Tu są trzy dywizje na całej jebanej Sycylii. My, my się tu przyjedziemy po nich przecież. Szybciej, rozchodzić się, rozchodzić, zająć te porty i to mamy. Messina, Messina, kurwa.
Dobra, przy-, musimy przynajmniej zdobyć Palermo. I zdobyliśmy Palermo i co? I teraz musimy po prostu jakoś spróbować się przeforsować tutaj. Włochy grają bardzo historycznie jak na alt history. Zastrzelcie mnie. Himalaje chyba, chyba uratowały mi życie. Wbrew pozorom wypowiadając mi wojnę. Oni chyba wciągną wszystko. Odpalili całą kurwa Europę! Jest! Jesteśmy w K N, proszę państwa. Północ Francji. Absolutny zadupie. Nic tu nie ma. Prócz oczywiście dzielnych wojsk brytyjskich, które prą naprzód. Ja wiem, że sytuacja wygląda źle, że przegrywam, że tracimy Afrykę, Indię, Indochiny, ale w życiu liczy się tylko Gibraltar, kanał Sueski i od chuja konwojów. Szczerze mówiąc, nasza flota to nawet będzie lepiej działała na mniejszej ilości terenów, mniej paliwa wpierdalała, więc no jest wpyte. O, mam czterdzieści osiem dywizji, które mogę wyrzucić na północ Francji. Interesujące. Francuzi wypowiadając tą wojnę myśleli, że to będzie łatwe zwycięstwo i mieli rację, na razie nie stawiają żadnego oporu. <laughs> Ja nawet nie rysowałem tutaj linii frontu, dlaczego oni tu są? Znaczy nie narzekam, jesteśmy po... po, po przestańcie atakować! To, to jest bardzo fajne ujęcie. Jesteśmy na północy Francji, na południu Włoch i tu i tu idziemy do przodu. Proszę przywitajmy gromkimi brawami Qing Empire w naszej jakże to pięknej frakcji. Wiecie, postanowiłem, że szczerze mówiąc nudzi mnie walka w tej Azji, więc po prostu rozpierdolmy ją kompletnie. Mamy Japonię zajmującą się flotą, mamy ich Qing, który ma trzydzieści milionów manpowera, mamy tutaj nasze papety. Może nawet wygramy jakimś cudem Dutch East Indies, ale no w to akurat <laughs> wątpię. No i drugim Great Powerem, który odpada w naszej super rozgrywce, są Włochy. A, spodziewane. Dobra, pora ponownie odpalić plan! Odbiliśmy się. Dobra, nieważne. Straciliśmy od chuja ludzi, ale przebiliśmy się jakieś cztery kratki na południu. Jakoś w tym uniwersum przecież nie było pierwszej wojny światowej, ktoś musi zapewnić te okopowe doznania. O, puste kratki! <gasps> Na Lyon, na każde wielkie miasto francuskie! Francja, ten plugawy twór, musi upaść! Chińczycy skapitulowali Dutch East Indies. Co jest? Dobra, ta fala moich ludzi powinna obalić Francję. Ile już straciliśmy tutaj? Eee, milion, odkąd zaczęliśmy po prostu puszować jak popierdoleni na odpalonym planie jakimiś stoma dywizjami. I to jest chyba upadek Francji. No chyba, że nie. No nie róbcie sobie jaj, że oni są takim cieniutkim paskiem i nadal nie upadli. Ile oni mają jeszcze procent? No wilku mowa. Okej, nasza armia odpoczęła i ponawiamy push. Tym razem lecimy najprawdopodobniej do Niemiec. Może zatrzymamy się w Niemczech, może w Berlinie, może w Warszawie, może w Moskwie, a może po prostu na linii Maginota. Sorry, bo teraz będzie pewnie słychać wiatrak, ale mam w to wyjebane, bo jest tak gorąco. Ludzie mówią, że ciągłe atakowanie w Hoju jest złe. To nieprawda, po prostu trzeba mieć produkcję sześciuset piętnastu karabinów dziennie i nadal wychodzić na minus i po prostu wypalić Niemców, którzy się bronią. To, to raczej jest koniec Niemiec.
Berlin jest nasz! W końcu te głupie kurwy upadły. No już z Rosjanami nie będzie tak łatwo. Nasza taktyka uderzenia głową w ścianę ewidentnie ma jakieś wady. Jeszcze nie wiemy jakie, ale coś jest nie tak. Coś trzeba zmienić. O i mamy konferencję. O i mamy konferencję odnośnie Niemiec. I mamy strategię więc żyć jak najwięcej. Dlaczego ja mogę podbić własne papety? Co jest z tą grą nie tak? Um, świat lekko się zmienił. Kurwa, gdzie zniknął mój manpower? To już chyba przez to, że Indie kontrolujemy. Ja pierdolę, to całą mi taktykę pierdoli. Powoli do przodu wysokimi kosztami nasza armia przenaprzód. Jesteśmy już pod Warszawą, Szwajcaria skapitulowała, francuskie Włochy są bliskie upadku. No ale to będzie bardzo kosztowna <laughs> wojna. Wiecie co, jak ten front się tak puszuje sam, to ja po prostu idę po loda. Zaraz będę. Chińczycy, Chińczycy, błagam, to są puste prowincje, zabierzcie mnie już z tej wojny! Swoją drogą, wytłumaczy mi ktoś, dlaczego jety w tej grze są tak chujowe? O, w końcu, w końcu, w końcu, w końcu, to już było po prostu nudne. Jako iż Francja po raz kolejny okazała się największym szkodnikiem dla Imperium Brytyjskiego, zróbmy najstraszniejszą rzecz dla nich, jaką możemy. Po prostu weźmy całą Francję pod nasz piękny brytyjski but. No i dodatkowo wszystko, co ma French w nazwie. Ała, moje oczy! Kurwa, co to jest? No nie powiedziałbym, że to jest takie prawie. Brytyjczycy nigdy finalnie nie stłumili tej rewolty. Do teraz! I teraz i, i wypowiadam wojnę, ale Kanada kompletnie z dupy im wypowiedziała wojnę, więc, więc tyle było z tego epickiego momentu. <laughs> No i oczywiście taktyka taka z... No i oczywiście taktyka taka sama jak zawsze. Po prostu ustawiam plan, klikam, żeby moi szli do przodu i czekam, aż wejdziemy do przodu. Kurwa, U S A po ośmiu latach rozgrywki to jest taka forteca. <laughs> Jak to zabić? Nie ma to jak mikrować w choju i słuchać Hi Honey z Gen Z, kurwa. Nie wiem, z czym plan bitewny ma jakiś problem, ja to się po prostu przebijam. Przecież te ich dywizje się topią w walce, no. Za każdym razem, gdy słyszę, że sztuczna inteligencja przejmie świat, to się śmieję. Jeżeli sztuczna inteligencja ma kurwa problem przepuszować mi linię frontu w hoju, to jak ona ma przejąć kontrolę nad światem? Mam wrażenie, że A I tej gry nie potrafi używać lotniskowców. Nie widziałem, żeby Amerykanie ani razu użyli w bitwie morskiej z jednego z swoich czterech lotniskowców. Niemcy mieli ich dziewięć, gdy walczyliśmy z nimi. No i jak widzicie, wszystkie są pochowane w portach. Proszę, z mechy, zróbcie jakieś okrążenie, zabijesz, zakończcie tę męczarnię. Nieważne, znaleźliśmy wszystkie amerykańskie lotniskowce, są pod wodą. Wystarczy, że Amerykanie będą się angażowali w takie bitwy powietrzne i za, i za może jakieś dwa trzy lata będą mieli dziesięć tysięcy samolotów, a nie dwadzieścia. Skąd oni biorą te samoloty? siedem tysięcy, przecież oni, oni tracą pięćdziesiąt dziennie! Amerykanie stracili już około sześć tysięcy fighterów. Co jak co, ale amerykańska propaganda wojenna w tym uniwersum musiała być naprawdę zajebista. Jakby nie patrzeć, są oni ostatnim państwem, którzy mo- Jakby nie patrzeć, są oni ostatnim państwem, które może stanąć na drodze Imperium Brytyjskiego. W końcu złamałem amerykańskie lotnictwo i mogę po prostu kliknąć przycisk i patrzeć, jak moje kasy ich bombardują, gdy idziemy do przodu. Dlaczego wszyscy są w Paragwaju? O nie! Hiszpanie dołączyli do tej wojny! Co my teraz zrobimy? O mój Boże, czy to Toldi? Uff, finalnie Amerycy już puściły zwieracze na całym froncie, nie tylko na... W końcu U S A puściły zwieracze na całym froncie, nie tylko tutaj. I zaraz będziemy mogli to kończyć! Pod... Najśmieszniejsze jest to, że gra nadal mi mówi, że U S A może mieć do pięciuset dywizji. Gdzie? Wszyscy wyps... Przez to, że wszyscy wypstrykaliśmy się z Manpowera, walcząc o to, kto dostanie kawałki U S A, Hiszpania nadal istnieje! I z jakiegoś powodu są tutaj Kanadyjczycy. Podsumowując, udało nam się utrzymać dominację na... Podsumowując, udało nam się utrzymać dominację światową Imperium Brytyjskiego. Co prawda, najprawdopodobniej to, co się stało w Azji, wywoła kolejne piętnaście wojen światowych, w których umrze dwadzieścia osiem milionów ludzi, w których umrze około miliard ludzi, ale to już nie nasz problem.
W każdym razie dziękuję za oglądanie, z tej strony Bill Brama. Życzę wam miłego dnia albo miłego weekendu. Zależy kiedy to wrzucę, a ja się żegnam i idę na Furykon. Pa pa!